No siema widzowie, to jest mój specjał, jako taki sylwestrowy film specjalny. Ja wam pokażę, jak ja montuję filmy, na przykład edity, ale miała być historia o gwieździstym autobusie, aczkolwiek ten film, <clears throat> no nie udało się go przesłać na YouTube'a, jakby on się zatrzymał, a ja go już usunąłem. Więc pokażę wam coś takiego. Sorry, że się opóźniło. Wiem, miało być dużo wcześniej, no ale możecie sobie popatrzeć. Po pierwsze, robicie zdjęcie. Najpierw też sprawdzacie galerię, czy macie dość dużo pamięci. A potem wchodzicie w program do montowania. W moim przypadku jest to CapCut. <clears throat> I gdy już wejdziecie, jeśli będziecie montować przez CapCuta, klikacie nowy projekt i filmy. Cóż, ja akurat wstawię zdjęcia. Nie wiem czemu, ale tak mi się podoba. Możecie robić, ale możecie to szybszą formą. Po prostu możecie kliknąć kilka razy, szybko i tak. Mniej więcej to wygląda. Potem to dodajecie, jeśli używacie CapCuta. Nie musicie go używać, ale jest to fajny program do montażu i naprawdę go polecam. Ja na przykład skracam sceny do 2 sekund. Akurat w tym przypadku. W sumie nie wiem czemu, ale myślę, że tak będzie lepiej. Jak wiecie, dzisiaj mamy Sylwestra, więc zanim skończy się ten odcinek, żeby nie było już za późno, to życzę wam szczęśliwego Sylwestra i Nowego Roku. Dzisiaj jest też live, pokaz fajerwerków. Tak, dzisiaj. To jest piątek, 30 grudzień 2021 rok. Więc jak ktoś ogląda to później, no to nie, no to już niestety nie zobaczy. Potem możecie na przykład sobie zrobić przejścia. Możecie sobie wybrać spośród wielu. Ja wybieram z tych podstawowych. Według mnie fajne są rozmycie, mrugnięcie, <clears throat> przesunięcie w górę, w prawo i znikanie. Ja na przykład zastosuję sobie tutaj przesunięcie w prawo. I wtedy będzie wyglądało to tak.
O, tutaj możemy próbować. Ja robię to akurat na tablecie, ale no cóż, na innych urządzeniach też się da. Przesunięcie w prawo i jeszcze raz. Przesunięcie. Teraz może akurat damy do góry. Albo mrugnięcie. Oczywiście nie musicie tego dawać. Możecie zakończenie. Ono jest do niczego niepotrzebne. A więc będzie wyglądało to mniej więcej tak. Cóż, mi akurat tutaj się nie chce powieść. Mam trochę zlagowany tablet, ale możecie to zrobić też po swojemu. Tutaj na dole zwróćcie na to uwagę. Macie też inne rzeczy. Na przykład możecie dodać tekst. Ja sobie dodam na przykład tekst gwieździsty autobus. Nie wiem czemu, po prostu będzie fajnie. Możecie też wstawić muzykę, ale to pokażę wam później. To są te najprzydatniejsze rzeczy. Cóż, mi tu się akurat nie chce to włączyć, ale musicie kliknąć dodaj tekst, a potem możecie sobie wybrać, co chcecie. Tak samo z muzyką. Wchodzicie w audio, dźwięk, chyba że chcecie efekty dźwiękowe. No cóż, mi się tutaj też to nie chce uruchomić, ale... O, coś się chyba uruchamia. Ale jeśli wejdziecie w to, to tam możecie wybrać rodzaj piosenki i jaką chcecie piosenkę. No chyba właśnie mi wywali tablet. O właśnie, udało się wejść. Ja na przykład najczęściej wybieram beat. Są to takie utwory jak... Zresztą sami przeczytajcie, nie będę się zbłaźniał, czytając to wszystko. Sobie trochę podgłośnie. Ja wam puszczę moją ulubioną do filmów. Jest według mnie całkiem fajna. Może wam też się spodoba. Ale możecie też dodać taką lub inną. Myślę, że ta będzie dobra. Wtedy klikacie w ten plusik i dodajecie tą piosenkę. Cóż, może nie wygląda to jakoś najlepiej. Właśnie wybiorę sobie styl. Niech to będzie na przykład... Nie mam zielonego pojęcia. Pisać w komentarzach, kiedy będę robił następne edity, a na razie wpiszę to po prostu normalnie.
Tutaj możecie wybrać sobie styl, efekty lub animację. Ja akurat wybiorę sobie animację. Możecie wybrać sobie taką, jaką chcecie. Mi akurat trudno się zdecydować. Cóż, wszystkie wyglądają kusząco. Może wybiorę sobie jednak efekty lub styl. Myślę, że efekty będą fajne. Możecie na przykład zrobić coś takiego. To będzie na pewno pasowało. Jeszcze dźwięk muszę ustawić, żeby było dobrze. To znaczy, to może zabrzmiało i dziwnie, ale no cóż, tak najwyraźniej musi być. Tak to zawsze robię, ale najwygodniej jest po prostu nie popełnić tego błędu za pierwszym razem. Po prostu zrobić to raz, a dobrze, no bo widzicie, teraz nie mogę tego już cofnąć. Dodam jeszcze raz efekt dźwiękowy. Może teraz będzie to ładniej wyglądało. Dobrze. Oj, znowu się nie udało. Ale to nie szkodzi. Spróbujmy to wziąć w jakiś sposób. Na innych filmach się przeważnie udawało, ale chyba już rozumiem, co robię źle. Po prostu musicie się przyzwyczaić, że musicie tą białą kreskę wprowadzić od początku. Wtedy powinno zawsze zadziałać. Nie mam pojęcia, ale powinno. Jest to może taki dłuższy filmik. O, ale teraz się udało. Jeśli nie wiedzieliście, jak montować, to polecam serdecznie. To świetna zabawa. Teraz zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało. Dobrze, no to wstawmy sobie teraz nasz tekst. Dobrze, wybraliśmy efekty. A teraz wpiszmy sobie gwieździsty autobus.
Dobrze, teraz wybierzemy sobie efekt. O, może jest już za późno. Ale pamiętajcie, nie poddawajcie się. Musi się udać. Możemy jeszcze wprowadzić efekt. Tylko po prostu wcześniej nie patrzyłem na tą opcję. Sorry wielkie. Teraz powinno się to trochę zmienić. Dobrze, jest dobrze. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Tylko najpierw jeszcze test. Tak. No to potem to zapisujemy, ściągamy, w sensie eksportujemy. I to by było na tyle. Potem wrzucamy na YouTube'a. Ale trochę to zajmie, więc zrobię po prostu cięcie i zaczekam. No dobra, już się skończyło pobierać. Pobierało się naprawdę króciutko. Szczerze mówiąc, nie musiałem robić cięcia, ale może lepiej tak było. Teraz wychodzimy z aplikacji i możemy włożyć to do YouTube'a. Chyba znowu laguje mi tablet, ale spróbuję to zrobić. Dobrze, może zrobię lepiej cięcie. O, jednak nie. Myślałem, że to chwilę zajmie, bo czasami mam takiego laga. Trochę to zajmuje, ale tym razem jest lepiej. Jeśli chcecie to wrzucić, to klikacie w plusik. O, słyszę petardy. Klikacie w to, co chcecie wrzucić. To akurat będzie film Gwieździsty autobus. Lub po prostu autobus. Będziecie oglądali ten odcinek, przez ten czas będzie wrzucony jeszcze jeden, więc dwa w jednym. Dobrze, gdy mamy to już nazwane, dodajemy opis. Na przykład u mnie, tak jak zawsze, no może nie zawsze, ale u mnie to będzie emotka. Cóż, często jest emotka. Myślę, że to wiecie, jeśli oglądacie moje odcinki. No może nie taka, to było przez przypadek. Gdzieś tutaj powinna być gwiazda, ale nie mogłem jej znaleźć. Więc chwilowe cięcie i za chwilę wracam.
Dobrze, po chwili szukania nie znalazłem gwiazdy, ale znalazłem taką fajerwerkę, więc opis będzie wyglądał na przykład tak. Nie musicie tego zapisywać ani nic. To samo się zapisuje. Potem klikacie dalej i wybieracie, czy jest przeznaczony dla dzieci, czy nie. Uwaga, jeśli klikniecie przeznaczony dla dzieci, to jeśli będziecie zmniejszać do miniaturki, w sensie prawie usuwać, to on się będzie zatrzymywał. Ja zawsze wybieram, no prawie zawsze, nieprzeznaczony dla dzieci, bo jest po prostu wygodniej. I przesyłamy film. Myślę, że to nie zajmie długo. No dobra, to by było na tyle. Możecie sobie obejrzeć i film o autobusie, i także ten film. Więc polecam. Polecam też oglądać jutro Naelektryzowany Creeper dostaje shota. Tosty tutorial, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, Szkoła rysowania, to wszystko są śmieszne filmy. Nawet pod Kapeć Edit jest już 11 wyświetleń, a nawet to 9 godzin temu. Polecam też inne filmy, ale polecam także kanał MK Fan. Macie tutaj Mystery Boxa od MK Fan, więc jeśli lubicie już jego kanał, to serdecznie Wam dziękuję. Wejdźcie na jego kanał, zostawcie subskrypcję. U mnie możecie zrobić to samo. No i pozdro, cześć.